Przed chwilą siedem i osiem, a teraz cztery i dziewięć. Ja nazywam się Juliusz Szalek, a to jest kanał Auto Made in China. No to co? Który model chcecie zobaczyć na początek? Małą czwórkę czy dużą dziewiątkę? Zostaliśmy zaproszeni na prezentację dwóch nowych samochodów marki Chery. Modeli, które dopełniają całą gamę dotychczasowych aut tej marki. Było naprawdę hucznie. Dym, światła, muzyka, tancerze. Chery zrobiło wszystko, żeby ten pokaz zapamiętać na długo. Czy model Tiggo cztery i dziewięć są warte takiej oprawy? Zaczynamy od Tiggo cztery, czyli najmniejszego auta w ofercie Chery. Samochód, który ma cztery metry trzydzieści centymetrów długości, który ma dwa metry sześćdziesiąt centymetrów rozstawu osi, a wygląda na zdecydowanie większe i co najważniejsze, na zdecydowanie wyżej pozycjonowane niż cała dotychczasowa konkurencja. Zobaczcie, jak wygląda przód tego samochodu. Ten grill rozciąga się na boki. Tutaj mamy oczywiście reflektor LEDowy, tutaj mamy lampę do jazdy dziennej. To wszystko robi świetne wrażenie. To jest jakiś dekor, chrom. No tak, tylko na grilla z takiej odległości nie będziemy przecież patrzeć, nie? No to zaglądamy do środka. Fizyki nie da się oszukać. Siedzę w samochodzie segmentu B. I co? No jakoś się da oszukać. Mam tutaj dużo miejsca. Mogę zamknąć? Dzięki. Mam tutaj dużo miejsca. Zobaczcie. Przede mną nie siedzi nikt niski, prawie dwumetrowy gość, jak twierdzi.
Prawie dwumetrowy gość.
Chociaż coś nie wierzę.
Nie, metr osiemdziesiąt siedem i mam dużo miejsca.
Metr osiemdziesiąt siedem. On ma dużo miejsca, czyli tak jakbym siedział sam za sobą, a ja mam sto dziewięćdziesiąt osiem. Na nogi mam sporo miejsca. Ten fotel dodatkowo jest taki, no nie chcę powiedzieć sportowy, ale kubełkowy kształt ma, bo nie jest fotelem kubełkowym. Nie ma tunelu środkowego. Miejsca na stopy jest dużo. Kanapa jest miękka i wygodna. To jest sztuczna skóra. Tutaj jest twardo, ale to jest miłe w dotyku. Tu jest jakiś tam dekorek, dekorek, a to jest miękkie. O. A, zobaczcie tutaj, jaki jest śmieszny przycisk. Ciekawe, do czego to służy. Hmm. Do czego to służy? Nie mam zielonego pojęcia, do czego to służy, ale sprawdzimy to później, jak będą te samochody do testów i będziemy nimi jeździli, co? To idziemy za kierownicę. <laughs> No i faktycznie, słuchajcie, siedzi się tutaj wygodnie. Mam miejsce, gdzie mogę odłożyć telefon. Tradycyjnie sprawdzimy trąbkę. Trąbi! Słuchajcie, cały czas siedzimy i mówimy o samochodzie segmentu B, czyli tak naprawdę o małym miejskim crossoverze. A nie dosyć, że tutaj mamy hybrydę i w zasadzie tylko taka wersja napędowa jest dostępna, no to mamy wyposażenie, które może zawstydzić nie jedno inne auto, bo Chery mówi, że cały ten ekran ma dwadzieścia cztery, ponad dwadzieścia cztery cale. Tak naprawdę to są dwa ekrany ładnie wkomponowane w deskę rozdzielczą. Ale na pokładzie mamy siedem poduszek powietrznych. Oprócz wszystkich tych standardowych mamy poduszkę między fotelami, żeby na przykład No, w sytuacji kryzysowej nie zderzyć się z pasażerem. Mamy widok kamer trzysta sześćdziesiąt w B-segmencie. E, oczywiście przy tym wszystkim klimatyzacja i tego typu rzeczy, systemy, które wspomagają jazdę, to jest lekcja obowiązkowa. To jest maksymalnie obniżony fotel. Kierownica jest regulowana oczywiście w dwóch płaszczyznach. Siedzi się wygodnie. Ten fotel ma taki zintegrowany zagłówek. Te materiały wszystkie, one są miłe i przyjemne. Na szczęście nie ma tutaj piano black. To jest, to ma nawet taką przyjemną fakturę. Tu są gumowane schowki. O, widzicie? Więc telefon nie będzie latać. Tu są miejsca na kubki i mamy tutaj ekran do obsługi klimatyzacji, dotykowy, tak, ale tutaj mamy zdublowane przyciski, te, które pozwalają na przykład zgłośnić i wyciszyć radio, ustawić właśnie tryb klimatyzacji albo włączyć kierunkowskazy awaryjne. Schowek? Ha, duży jest. Dużo schowków. Tak, tak. Silny ma rację, bo Chery się chwali, że ma bardzo dużo schowków. Chyba naliczyli tutaj trzydzieści różnych schowków, miejsc, no, łącznie z takimi małymi, gdzie można oczywiście odkładać wszystkie drobne przedmioty. No tak, ale mówimy o aucie miejskim, więc tych przedmiotów jest dużo. Tu jest ten sam dekor, który jest w konsoli środkowej. A czy tutaj jest schowek? No oczywiście, zobaczcie, tutaj też jest schowek. Więc to wszystko robi dobre wrażenie. Czekasz. Dobra, no to zajrzymy teraz pod maskę, co? No i teraz uważajcie. Siłownik, żaden tam patyk, wyciszenie maski, bo tutaj jest jeden pięć z układem miękkiej hybrydy, czyli z niedużym silnikiem elektrycznym i niedużą bateryjką. Moc systemowa to sto sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne, ale z samego silnika benzynowego to jest dziewięćdziesiąt pięć koni, plus dodatkowe konie mechaniczne z silnika elektrycznego. Oczywiście mamy tutaj technologię, która łączy hybrydę szeregową z równoległą, jest też tryb rekuperacji i to wszystko sprawia, że nasz samochód w mieście, szczególnie w mieście, ma być bardzo oszczędny. Już nie mogę się doczekać na pierwsze testy podczas jazdy. I wiecie, co zauważyłem tutaj pod maską chińskiego Chery? Bosch. Bosch. Czyli mamy tutaj wszystko, co dobre, znane i cenione. To tak jakby ktoś pytał o jakość, później o dostępność części i tak dalej, czy kupić, czy nie kupić. Czy mogę zamknąć? Proszę cię bardzo. Muszę przegonić wszystkich, żeby zobaczyć, jak ten samochód wygląda z tyłu. A ktoś tam światła zapali? Oczywiście, tradycyjny pasek przez całą szerokość nadwozia, duże oznaczenie marki, modelu, Chery Tiggo, no i napędu, hybryda. O, wspaniale, patrzcie, ktoś tam mnie słucha. Całe czterysta trzydzieści litrów, głęboki. Zobaczcie, jaki niski próg. Tutaj nie ma nic, co mogłoby przeszkadzać. Pod spodem akumulator jest tutaj. Ha, tak to wymyślili. Oczywiście kana-, kanapa dzielona. Tutaj plastik. O, spodziewałem się, że tutaj będzie coś bardziej miłego. E, tutaj mamy takie wyłożenie tego wszystkiego jakimś miłym materiałem, ale ten element, e, trochę pomniejsza ten bagażnik, ale jak położymy oparcia, no to mamy Ponad tysiąc litrów i to w tak małym segmencie. Słuchajcie, to jest niewiarygodne, ale z takiego pierwszego oglądu sytuacyjnego wynika, że ten samochód jest dość przestronny jak na swoje gabaryty, dobrze wykonany, ma być cichy też i tego nie mogę się doczekać, nie mogę dlatego się doczekać pierwszych jazd, bo Chery podkreśla, że we wnętrzu tego samochodu zarówno przy sześćdziesięciu, jak i przy stu kilometrach na godzinę jest bardzo cicho. Więc muszę szybko wyrwać kluczyki od nich. No i teraz najważniejsze. Na pewno zastanawiacie się, ile kosztuje mniejsze Chery. Uwaga, wyceniono je na dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset złotych. Tak, poniżej stówy za crossovera segmentu C. W wersji Essential, bo w wersji Prestige sto pięć tysięcy dziewięćset złotych. Jeśli uważacie, że Chery pozamiatało rynek, no to teraz uważajcie na model dziewięć. Bo tutaj mówimy o cenie dwieście dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Na tyle właśnie wyceniono flagowca marki. I uwaga, Chery nie mówi tutaj, że to jest samochód klasy premium. Tutaj pada słowo luksus. No to zobaczcie, zupełnie inne proporcje, zupełnie inne kształty. Ten samochód faktycznie mówi, że jest obszerny, komfortowy, luksusowy. A już na pierwszy rzut oka te felgi wyglądają naprawdę na drogie, łącznie z tymi dekielkami. No przecież to jest żywcem wyciągnięte z Rolls-Royce'a. Ha! I jeszcze tutaj z takim ryflowaniem. Takiego psa mógłbym mieć, bo on nie robi kupy. I nie sika. I nie woła, żeby z nim wyjść, nie? Tylko też nie odwzajemnia moich pieszczot, nie? Tutaj mamy zdecydowanie inaczej narysowany ten przód, bo tutaj po lewej i po prawej stronie mamy ładny, świetlny dekor. Oczywiście lampa i masywny, muskularny przód tego samochodu. A jak jest z tyłu? Zwróćcie uwagę, że tutaj z tyłu tego samochodu nie ma żadnej ekstrawagancji, bo tutaj ma być elegancko. No ale elegancja to nie znaczy brak funkcjonalności, bo w przypadku Tiggo dziewięć mamy do czynienia tak naprawdę z samochodem, który ma trzy rzędy siedzeń. Więc w takiej normalnej konfiguracji mamy tutaj bagażnik o pojemności aż osiemset dziewiętnaście litrów. No tak, bo tutaj jest trzeci rząd foteli. Luksusowo? Proszę bardzo. Elektrycznie składamy fotele, ręcznie rozkładamy trzeci rząd i gotowe. Całą rodzinę możemy zapakować do samochodu i możemy jechać na przykład na lody. A jeszcze tutaj zostaje trochę miejsca na bagaże. No dobrze, ale można też sytuację odwrócić, prawda? Te fotele składamy, te fotele również składamy. Mieszczę się tutaj cały, a mam sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu.
Słuchajcie, to jest kolejny model, który jest oblegany przez ludzi, więc żeby się dopchać i usiąść za kierownicę, to wymaga trochę cierpliwości i czasu, więc w tym czasie zajrzymy pod maskę tego samochodu, bo musicie wiedzieć, że Tiggo dziewięć to jest hybryda P H E V, czyli hybryda ładowana z gniazdka. I tutaj mamy silnik oczywiście benzynowy jeden pięć i dwa silniki elektryczne. A tak naprawdę przekładnie z silnikiem elektrycznym i dodatkowy silnik elektryczny na tylnej osi i dlatego mamy do czynienia z napędem na cztery koła. Jak to wszystko działa? Oczywiście trybów jazdy jest tutaj całe mnóstwo. To jest też tryb hybrydowy, tryb równoległy, tryb szeregowy, tryb rekuperacji. Wszystkie możliwe konfiguracje tutaj są dopuszczone. Dlaczego o tym mówię? No bo czasami jest tak, że te samochody hybrydowe, szczególnie hybrydy P H E V, nie przekazują z silnika spalinowego momentu na koła. Tutaj to się dzieje w zależności oczywiście od potrzeb, no bo wszystko dzieje się bez udziału kierowcy. Oczywiście można wybrać sobie tryb elektryczny albo tryb hybrydowy, no i kilka innych trybów, które służą na przykład do jazdy po śniegu, po mokrym, po sypkim i tak dalej, i tak dalej. Jesteście ciekawi, ile mocy ma ten cały układ? czterysta dwadzieścia osiem koni mechanicznych ma moc systemowa tego samochodu. Przyspieszenie do setki nieco ponad pięć sekund. Nieźle, co? Jak na takiego kolosa to jest wynik rewelacyjny. Oczywiście teleskopy, oczywiście wyciszenie, bo słowo cisza jest tutaj kluczowe. Chery chwali się, że samochód jest niesamowicie wyciszony, co oczywiście sprawdzimy podczas jazdy. A tymczasem chyba nadeszła moja kolej. Tutaj luksus odmieniany jest przez wszystkie przypadki. Ja wiem, ja wiem, że teraz yy, śmiejecie się i myślicie sobie, jak to luksus. No ale to sprawdźmy. Mamy tutaj naturalną skórę, która jest miła w dotyku. No i widzicie te dziurki? Tak, bo fotele są wentylowane, są podgrzewane, mają masaże. Co więcej, masaże uruchamiane głosem, komendami dźwiękowymi. Tutaj mamy wszędzie miękkie wykończenie. Mamy sporo piano black i ładny satynowy dekor. Na środku deski centralnej to żadna nowość, duży, ale naprawdę olbrzymi ekran, no i dookoła ładne dekory. To wszystko sprawia naprawdę ładne wrażenie. Tutaj mamy jakieś kratki wylotów, no i miejsce na telefon. Jedna ładowarka, mocna, pięćdziesiątka, z układem chłodzenia. Im dłużej stosuję właśnie taki rodzaj ładowania telefonu, tym częściej przekonuję się, że chłodzenie tutaj jest niezbędne. No dobrze, a jak wygląda pozycja za kierownicą? Tutaj mamy regulację. Proszę, jakie zaskoczenie. No to fotel zjeżdża na sam dół, oparcie trochę do przodu, siedzisko trochę do tyłu i kierownica trochę do mnie. No i co? Hm. Siedzę wysoko, mam dobrą widoczność, duże lusterko, duże lusterko wsteczne. Rękę mogę spokojnie sobie oprzeć tutaj na podłokietniku. O, jaki tu duży podłokietnik, jaki tu schowek, jeszcze chłodzony. Tak, słoik ogórków na pewno by się tutaj zmieścił.
No, powiem Wam, że miejsca jest tutaj naprawdę bardzo dużo. Pozycja za kierownicą jest bardzo przyjemna, a warto też, żebyście pamiętali, że Tiggo dziewięć to jest samochód zbudowany na platformie tej samej, na której zbudowana jest Omoda. Omoda dziewięć, równie duży i równie luksusowy samochód siostrzanej marki koncernu Chery. To co? Zakładamy nogę na nogę? Oczywiście. Przecież tu mówimy o segmencie D, czyli cztery metry osiemdziesiąt centymetrów, dwa osiemdziesiąt rozstaw osi. No to tutaj musi być dużo miejsca i musi być wygodnie. Tutaj mieszczą się trzy osoby, oczywiście pod warunkiem, że złożę podłokietnik. Ale ja akurat w tym, w tej sytuacji wolę jeździć z podłokietnikiem rozstawionym. O ile tutaj piano black, miejsce na kubki, ale wentylowany fotel jest tutaj, podgrzewany, wentylowany i tutaj mogę również regulować sobie klimatyzację. O, i tutaj porty U S B mam. Ach, a jak zaświeci słońce, to mogę rozłożyć roletkę. No i duży panoramiczny dach, też w standardzie. Bo powiedziałem już, że to auto dostępne jest tylko w jednej konfiguracji, dokładnie tak wyposażone, w pięciu kolorach nadwozia, cztery są, uwaga, w cenie. Jeden jest za dopłatą, ale to lakier matowy, wymaga dopłaty pięciu tysięcy złotych. No i w podstawie, czy w tej jednej wersji jest skóra w tym kolorze. To wchodzimy do tyłu, to schowam telefon. Jak tu mnie silny dzisiaj, kurde, przegania. No to tak, muszę wyjść, zrobię to w prostych kilku ruchach. Bo tutaj dzieje się magia i my tej magii nie przeszkadzamy. Po prostu wszystko dzieje się z naszego polecenia, ale bez naszego udziału. Więc jakby wsiadam, zamykam drzwi, no i zobaczcie, czy tutaj mieści się człowiek, który ma prawie dwa metry długości. W zasadzie to Chery nie mówi, że to jest miejsce dla tak wysokich pasażerów, ale ja tutaj się mieszczę i mam tutaj sporo miejsca. Zarówno na nogi, jak i nad głową. No ale wiadomo, że tutaj będą jeździły dzieci, tutaj będą jeździły mniejsze osoby, więc tego miejsca one będą miały zdecydowanie więcej. Nawet jeśli ja chciałbym rozłożyć ten fotel tutaj, żeby przecież ktoś mógł usiąść, no to zobaczcie, co się dzieje. Miejsca na stopy mam, fotel mnie nie zabija. No, dopiero teraz dojechał fotel do moich nóg i się zatrzymał, bo wyczuł przeszkodę. Dobra, to już wychodzimy. Wiecie, dlaczego na to zwracam uwagę, na to wsiadanie do tyłu i wysiadanie? No bo w wielu chińskich samochodach okazuje się, że nie ma prostego sposobu, jednego na przykład przycisku, który składałby te fotele. Co więcej, czasami trzeba się przeciskać między fotelami w środku. A tutaj, proszę bardzo, prosto, łatwo.
I uwaga, to samo mogę zrobić po wyjściu z samochodu i zarówno fotel drugiego rzędu wróci do pozycji wyjściowej, jak i fotel pasażera z przodu również wróci do pozycji wyjściowej. A jak będzie test regularny, normalny, taki, gdzie samochodem będziemy jeździć po drogach, to sprawdzimy, czy to można wyłączyć. No i czy wsiadanie do tyłu nie powoduje, że ten z przodu musi troszeczkę poczuć jakiś dyskomfort. Moi drodzy, to tyle na gorąco po premierze najmniejszego Chery model Tiggo cztery i Tiggo dziewięć. Mniejszy wyceniony poniżej stu tysięcy złotych, większy wyceniony nieco powyżej dwustu tysięcy złotych. Już nie mogę się doczekać, jak te samochody trafią do naszej redakcji i będziemy mogli je przetestować w warunkach drogowych. Sprawdzimy wiele rzeczy, zajrzymy w każde możliwe miejsce. A na koniec żenujący żart prowadzącego. Jak nazywa się mała fala? Mikrofala.